Cześć, zapraszam Was na film, w którym pokażę, jak wykonać samoloty na trzy sposoby. Dwa będą takie bardziej rozbudowane, jeden bardzo prościutki i szybki. Także zapraszam Was do wspólnego wykonania ich razem ze mną. No i co? Zaczynamy. Na początek do pierwszego pomysłu potrzebujecie te właśnie produkty. No i zabieramy się do pracy. Potrzebna biała kartka z bloku technicznego, na której na początek wyznaczam taki prostokąt długości kartki, czyli gdzieś około trzydziestu centymetrów, a wysokości pięciu centymetrów. Tak wyznaczony prostokąt wycinam przy pomocy nożyczek.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Wycięty prostokąt składam na pół, ale tak, żeby tego brzuszka nie zagiąć na płasko. Delikatnie tylko ołówkiem zaznaczam, w którym miejscu ten brzuszek się załamuje. Rozkładam z powrotem ten mój pasek i zaznaczam linię, w której załamuje się brzuszek, tworząc okienko samolotu. Na początek ołówkiem tworzę takie ścięte kółeczko, w środku dwa mniejsze okienka, a następnie pisakiem koloruję. Framuga tego mojego okna będzie w kolorze niebieskim, następnie kontury całego okna w czarnym, a same szyby w środku będą błękitne. Tym razem będę wykonywać je tutaj kredką, bo nie mam jasno niebieskiego pisaka, ale oczywiście możecie to zrobić również pisakami. Jak w zasadzie możecie kolorować tym, co macie pod ręką. Nie musi to być koniecznie ten produkt, którego ja użyłam.
Let's not get ahead of my time. Oh,
Czas na z powrotem, czas na <laughs> ponowne złożenie tego paseczka, z tym, że tutaj od spodu przyklejam na końcówce kawałek taśmy dwustronnej, żeby złożyć już na stałe ten mój kawałek papieru. Zaklejone po jednej stronie, po drugiej mamy brzuszek i teraz granatowa kartka, z której wyznaczam trzy prostokąty. Jeden prostokąt będzie miał wysokość dwa i pół centymetra, szerokość dwunastu centymetrów, drugi będzie identyczny, ale za chwilę go dopiero tam od spodu narysuję, a kolejny już duży będzie miał szerokość osiemnastu, wysokość pięciu centymetrów.
you're some kind of butterfly. Baby, you give
W tym dużym prostokącie zaokrąglam sobie te spodnie rogi, a u góry z kolei tworzę takie wystające dzióbki i troszkę obniżam tę krawędź wzdłuż tego wytłoczenia, które mam na papierze. Taki papier z wytłoczeniami możecie kupić w różnych sklepach z produktami kreatywnymi. Stwierdziłam, że ten tłoczony będzie fajnie wyglądał jako skrzydło mojego samolotu, więc dlatego też go wykorzystałam. Jak widzicie, teraz tworzę ten trzeci prostokąt w wymiarze identycznym jak pierwszy nad nim. I tak przygotowane prostokąty wycinam. Na początek te dwa mniejsze wycinam wzdłuż wyrysowanych linii.
I rozdzielam na pół. Składam je do siebie spodnią stroną, tak żeby granatowy był na zewnątrz z każdej, z każdej strony. I docinam jeszcze równiutko, tak żeby nie było widać tego białego papieru spod spodu, bo jest to tylko jednostronny papier. A następnie krawędzie zewnętrzne zaokrąglam tak, żeby były takie półkola na końcówkach. No i przygotowane kawałeczki, paseczki będą tworzyły tylnie skrzydło samolotu. Będę składać je na pół i sklejać klejem szkolnym, ale to za chwilkę. Składam na pół, no można powiedzieć na takie mniejsze pół, na takie same części i te dwa mniejsze końce sklejam do siebie przy pomocy kleju szkolnego. Będzie to taki wystający kancik, to będzie skrzydło stojące do góry, a te dwa boczne będą po prostu na płasko poprzek, można powiedzieć, tyłu samolotu. Nie wiem dokładnie, jak nazywają się fachowo <laughs> części samolotu, ale już widzicie, że w tym miejscu na końcówce przyklejam taśmę dwustronną, a do niej właśnie ten stworzony, to stworzone skrzydło. Czas teraz na ten duży element. Wycinam na razie wzdłuż prostej linii tworzącej prostokąt, a następnie dopiero docinam te brzuszki, które wcześniej wyznaczyłam ołówkiem. Tutaj ten dzióbek wystający. I tak przygotowane skrzydło również będę przyklejać przy pomocy taśmy dwustronnej na moim samolocie, tuż nad okienkiem.
Your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me
Postanowiłam dodać tu jeszcze trochę koloru, dlatego wybrałam jasno-niebieski papier, tym razem z takimi kuleczkami, z którego wyznaczam sobie pasek o szerokości czternastu centymetrów, wysokości około dwóch. Tak samo jak w przypadku dużego skrzydła zaokrąglam go na dwóch spodnich częściach, a u góry tworzę wystające dzióbki. Następnie tworzę jeszcze jeden prostokąt tej samej wielkości, który z kolei dzielę na dwie równe części, ale to już po wycięciu. Teraz wycinam sobie te stworzone kształty, na razie wzdłuż tych prostych linii tworzących prostokąty, następnie docinam brzuszki wyrysowane wcześniej ołówkiem i te dzióbki. Troszeczkę odchudzam tę wierzchnią górną część. No i to będzie drugie, można powiedzieć, skrzydło naszego samolotu. Teraz ten pozostały prostokąt rozcinam na dwie równe części i taśmą dwustronną sklejam, tworząc z nich rulony. Będą to silniki naszego samolotu.
Baby, you give me
Jedno kółeczko, rulonik już jest gotowy,
you're chilling
drugi już się tworzy.
You're some kind of butterfly.
I tak sklejone silniki przyklejam od spodu granatowego skrzydła w taki sam sposób, e, po prostu taśmą dwustronną. Teraz jeszcze złożyłam sobie taśmę dwustronną na dwa razy, żeby mieć podwójną ilość, podwójną warstwę tej taśmy i przyklejam ją od spodu mniejszego skrzydła. Ono będzie na tym granatowym, ale delikatnie będzie wychodzić poza jego obręb. Idealnie. Teraz czas, tak jak wcześniej mówiłam, na przyklejenie tych naszych silników. I przyklejam je od spodu, delikatnie wystają przed to granatowe skrzydło. No i nasz samolot jest gotowy, prezentuje się dokładnie tak. Myślę, że wyszedł naprawdę uroczo. A my przechodzimy do kolejnego pomysłu. Tym razem takie produkty potrzebujemy, no i wykonujemy z nich taki uroczy samolocik. Potrzebna nam na początek rolka po papierze toaletowym, której wysokość odznaczam ołówkiem na pomarańczowym papierze z bloku rysunkowego. Następnie linijką wyznaczam linię, wzdłuż której wycinam prostokąt wysokości rolki i to nim będę oklejać moją rolkę. Na końcu papieru z jednej strony przyklejam trochę taśmy dwustronnej, owijam moją rolkę i zabezpieczam taśmą, żeby nic mi się tutaj nie rozwinęło. Oczywiście kolorystyka samolotów jest dowolna, ja wybrałam tutaj takie kolory, ale nie jest powiedziane, że musicie wykonać identycznie kolorystycznie, tak jak ja. Rolka jest już owinięta, teraz na jednym z jej końców przyklejam taki, można powiedzieć, centymetrowy kawałek taśmy dwustronnej, a na nim będę montować drewniane patyczki. Dwa drewniane patyczki będą przyklejone za środek do tej właśnie taśmy dwustronnej, a następnie z pozostałych patyczków, których będzie aż sześć, będą tworzone przednie skrzydła samolotu. Potrzebny znowu kawałek taśmy dwustronnej, który przyklejam na drugim końcu tej rolki, ale nie na samym czubku. No i za końcóweczki patyczków po jednej stronie, mniej więcej w połowie tej taśmy, przyklejam równo moje patyczki. Jedno skrzydło to będą trzy patyczki, drugie również trzy, więc łącznie mamy ich sześć. Żeby dodatkowo zabezpieczyć te moje skrzydła tutaj, żeby one się nie chwiały, użyłam jeszcze czerwonego papieru, z którego wycinam prostokąt, nieco dłuższy niż moja rolka, i dwa mniejsze, które będą tworzyły silniki, które właśnie teraz tworzę. Dwa mniejsze prostokąty zaklejam na ruloniki przy pomocy taśmy dwustronnej i będę podklejać je od spodu moich patyczków, żeby jeszcze bardziej je ze sobą złączyć. Będą wszystkie trzy wtedy do jednego silnika przyklejone po jednej i po drugiej stronie.
But I don't wanna miss Baby, so I stand up and speak.
Następnie, tak jak wcześniej wspomniałam, potrzebny jeszcze duży kawałek z czerwonego papieru, który będzie wierzchnią warstwą na tych naszych skrzydłach. Ma on szerokość około dwóch centymetrów, długość około ośmiu, można powiedzieć, no żeby był troszeczkę dłuższy od rolki. Zaokrąglam go na krawędziach węższych i przyklejam przy pomocy taśmy dwustronnej, tak żeby przykryć łączenia tych moich skrzydeł z przodu. No i nasz samolot już będzie prawie gotowy. Na koniec pozostaje nam jeszcze tylko jeden pomysł, taki bardzo szybki i prościutki, dla tych, którzy jednak nie czują się na siłach, żeby te dwa teraz właśnie wykonane samoloty wykonać. Tak prezentuje się gotowy żółto-pomarańczowy samolocik. Jeszcze małe poprawki. No i gotowy. A my przechodzimy do ostatniego pomysłu, którym jest taki uroczy malutki samolocik wykonany na drewnianym spinaczu do prania. Potrzebny nam oczywiście spinacz i trzy drewniane patyczki. Jeden z nich łamię na pół, ucinam wystające drzazgi i zawijam na nim kolorową tasiemkę klejącą. Takie tasiemki do scrapbookingu możecie kupić w różnych sklepach z produktami kreatywnymi. Mnie akurat spodobała się ta w kropeczki, więc właśnie teraz owijam nią ten urwany kawałek patyczka. Będzie to taki, można powiedzieć, samolot z, wzorze, z wzorami, wzorzystym będzie miał lakiernictwo na sobie. No i taki a, kawałek patyczka już będzie tworzył nam tylnie skrzydło samolotu, a te dwa całe zielone sklejam ze sobą tą samą kolorową taśmą po środku i one będą tworzyły z kolei przednie skrzydła samolotu. Staram się te taśmy przykleić mniej więcej na środku tych moich patyczków. No i teraz czas na zwykłą taśmę dwustronną, którą będę podklejać już te skrzydła do mojego spinacza. Na początek te dwa zielone skrzydełka e, przyklejam sobie na środku taśmę dwustronną, no i od przodu mojego spinacza doklejam te skrzydła za środek, a następnie tak samo to mniejsze kolorowe skrzydełko na tyle mojego samolociku. No i to wszystko, taki szybki samolot, a jaki piękny, gotowy. Ja Wam bardzo dziękuję, że obejrzeliście ze mną ten film. Mam nadzieję, że stworzycie te samoloty razem ze mną, no i zostaniecie ze mną na dłużej. Zasubskrybujcie mój kanał, komentujcie, lajkujcie filmiki i mam nadzieję, że słyszymy się w kolejnym filmie. Do usłyszenia, pa!